Mamy dzisiaj święto świętego Kazimierza Królewicza, młodego mężczyzny, który uświęcił się na wysokim stanowisku, jakim było bycie księciem. Natomiast Ewangelia dzisiaj chce nas przygotować do tego, abyśmy oczekiwali jeszcze z większą radością na spotkanie z naszym Panem, który nie wiemy, kiedy przyjdzie w tajemnicy naszego odejścia z tego świata. Ale mówi dzisiaj Ewangelia o tym, abyśmy byli o to spokojni, abyśmy byli gotowi, wypatrywali wyjścia na świat, przyjścia do nas naszego Pana. To jest idealne miejsce, żeby to obserwować, ale gdyby to było jedyne dobre miejsce na oczekiwanie na przyjście Pana, to nawet nasza cała parafia się tu nie zmieści. Oczekiwanie mamy na wyciągnięcie ręki dzięki sakramentom, dzięki obecności Chrystusa w Kościele. Warto w tym czasie wielkopostnym z tego skorzystać. Z sakramentu pokuty, z uczestnictwa w Eucharystii, zintensyfikować modlitwę. To są te miejsca, w których nasza gotowość na przyjście Pana będzie ciągle aktualna.